12 listopada wita Państwa Malwina Muzyczka. Zapraszam na magazyn miejski, a o czym dzisiaj powiemy? Święto Niepodległości. Kampania wyborcza na finiszu. Spotkania kulturalne w Nieliszu. Marsz, sesja Rady Miasta oraz manifestacja patriotyczna. Tak Zamość świętował Narodowe Święto Niepodległości. W Zamościu uroczystości 96. rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę rozpoczął trzeci Zamojski Marsz Niepodległości. Szacuje się, że w marszu wzięło udział ponad 200 mieszkańców Zamościa i okolicznych miejscowości.
Organizujemy dlatego, żeby ludzie dobrze się bawili, żeby mogli świętować w bardzo przyjaznej atmosferze polskie odzyskanie niepodległości. To jest już 96. rocznica odzyskania niepodległości, niedługo będzie setna, ale musimy jakoś tych ludzi do tego przyzwyczaić, że to świętowanie jest co roku, bo to jest trzeci nasz Marsz Niepodległości, co roku jest coraz więcej osób i myślę, że atmosfera też jest coraz bardziej radosna, coraz więcej osób przychodzi z biało-czerwonymi flagami, coraz więcej flag na mieście biało-czerwonych. Myślę, że to odnosi swój sukces.
Marsz rozpoczął się złożeniem kwiatów przy dwóch pomnikach przy ulicy Partyzantów upamiętniających żołnierzy Armii Krajowej oraz batalionów chłopskich. Kolejne wiązanki złożono pod Krzyżem Katyńskim.
Chciałbym, żeby w tej chwili tutaj byli z nami i radni, i pan prezydent, i wszyscy urzędnicy, nie w tej chwili w urzędzie, na sesji. Musimy to tak zorganizować, ale to już nie od nas zależy. My chcemy organizować ten marsz w ten sposób, żeby jak najwięcej osób było tutaj, później było jak najwięcej na Rynku Wielkim. Także jak co roku zapraszamy. Jeżeli w tym roku nie udało się, mam nadzieję, że w przyszłym roku wszyscy urzędnicy i cały Urząd Miasta jest razem z nami.
W tym samym czasie w ratuszu rozpoczęła się uroczysta sesja Rady Miasta Zamość, podczas której odbył się koncert pieśni patriotycznych w wykonaniu chóru Ziemi Zamojskiej Kontra. Manifestację patriotyczną na Rynku Wielkim rozpoczął ceremoniał wojskowy. W programie tradycyjnie znalazło się wystąpienie prezydenta miasta Zamość, salwa honorowa, niepodległościowy apel pamięci oraz złożenie wieńców i wiązanek kwiatów przy tablicy upamiętniającej pobyt w Zamościu marszałka Józefa Piłsudskiego.
Dzisiaj spotykamy się na Rynku Wielkim w Zamościu w rocznicę odzyskania niepodległości 11 listopada 1918 roku. Aby przypomnieć ten dzień i ten rok cudu. Po 123 latach niewoli Polska została wskrzeszona. Z trzech zaborów powstało państwo silne i zjednoczone. A stało się to możliwe dzięki wybuchowi I wojny światowej, którą setną rocznicę też w tym roku obchodziliśmy.
Kolejne lata wojny stały się okazją do umiędzynarodowienia sprawy polskiej. Jesienią 1918 roku zawalił się w gruzy dotychczasowy porządek europejski, który od ponad wieku pieczętował rozbiory Polski.
Na zakończenie manifestacji odbyła się defilada z udziałem żołnierzy, służb mundurowych, pocztów sztandarowych i szwadronu kawalerii ochotniczej w barwach 9. Pułku Ułanów Małopolskich. Uroczystości zakończyła msza święta w katedrze zamojskiej. Kampania wyborcza na finiszu. Kandydaci na stanowiska samorządowe organizują ostatnie spotkania. W poniedziałek w Zamościu gościł minister Skarbu Państwa Włodzimierz Karpiński.
Ich wartości, czyli właśnie takiego najwyższej marki zarządzania.
Tematem przewodnim jego wizyty były informacje na temat nowego rozdania funduszy unijnych.
Środki unijne, które będą w tej perspektywie dedykowane Polsce, są większe niż w poprzedniej perspektywie, a jednocześnie miejmy świadomość, że budżet Unii Europejskiej jest mniejszy, czyli Polska jest ewidentnie największym beneficjentem środków, jeśli chodzi o wszystkie strumienie środków europejskich na podniesienie naszego i tak już zauważalnego skoku cywilizacyjnego. I Zamość jest tutaj jak najlepszym przykładem, jak można efektywnie i sprawnie środki europejskie wykorzystywać, nie dlatego, żeby budować pomniki, ale dlatego, żeby ludziom żyło się lepiej, żeby ludziom się żyło przyjaźniej, żeby tu można było spełniać swoje aspiracje lokalnej społeczności, ale także wyzwaniami historycznymi i o przedłużeniu działalności strefy.
Karpiński również poparł kandydaturę Marcina Zamoyskiego na prezydenta Zamościa.
To nie było łatwe, bo te pieniądze będą mogły zapracować dla lokalnych społeczności, jeśli będą dobrze wydatkowane, jeśli będą rozumnie projektowane zadania i tutaj takim benchmarkiem, takim odniesieniem do tego jest właśnie polityka prezydenta Marcina Zamoyskiego. Jeszcze raz chciałem wyrazić zadowolenie i podziękowanie za ten poziom współpracy przynoszący owoce w tym trudnym czasie i jestem przekonany, że ta następna perspektywa tylko zmultiplikuje, zwielokrotni dobre przedsięwzięcia, jeśli chodzi o wspólną współpracę z panem prezydentem Marcinem Zamoyskim. Te pieniądze będą mogły zapracować dla lokalnych społeczności, jeśli będą dobrze wydatkowane.
W spotkaniu udział wzięli także Marcin Zamoyski, prezydent Zamościa, Mariusz Grad, poseł na Sejm RP, Marek Lipiec, kandydat do Sejmiku Województwa Lubelskiego, a także Ireneusz Godzisz, radny Rady Miasta Zamość.
Ten czas jest to lista rezerwowa, jeśli chodzi o takiego najwyższej marki zarządzania i chciałem pogratulować panu prezydentowi.
Zdrową kampanię wyborczą wdrożyła obecna radna Rady Miasta Zamość Katarzyna Wołoszyn, która do swoich wyborców wyszła z koszykami jabłek.
Są to jabłka wyborcze. Jabłko kojarzy się ze zdrowiem. Ja byłam przewodniczącą Komisji Zdrowia Częstuję ludzi jabłkami, ponieważ sadownicy mają kłopoty ze zbyciem tych jabłek. Jabłka mają naklejki z moim imieniem i nazwiskiem. Ja rzeczywiście spotykam się z takim bardzo pozytywnym odbiorem, z sympatią. Nawet ci, którzy nie są z tego okręgu, częstujemy ich, no bo przecież nie będziemy dyskryminować ludzi ze względu na miejsce zamieszkania.
Przypomnijmy, że wybory samorządowe odbędą się już w najbliższą niedzielę 16 listopada. 7 listopada w Nieliszu odbyły się pierwsze spotkania kulturalne imienia Jana Króla. 11 września Szkoła Podstawowa w Nieliszu przyjęła imię Jana Króla, dawnego dyrektora tej szkoły. Jan Król zmarł 15 lat temu, ku jego czci zainicjowano spotkania kulturalne.
Ja powiem, pan Jan Król był dla nas osobą szczególną. Niedawno, bo we wrześniu jest patronem naszej szkoły, szkoły Nieliszu. Właśnie na tym spotkaniu, na nadaniu imienia patrona imienia Jana Króla, podjęliśmy taką decyzję, że musimy postać tą poznać bliżej, bo wiem, że wiele osób wiedziało, że był taki poeta, ale nie widziało jego twórczości. Twórczość pana Jana Króla jest jeszcze twórczością nieodkrytą do końca, bo wiem, że tych wierszy, tomików jest wiele, wiele i myślę, że niedługo uda nam się wydać tomik wierszy Jana Króla.
W pierwszej części zaprezentowały się dzieci z GOK-u pod kierownictwem Renaty Banach. Część artystyczna upamiętniająca postać Jana Króla została przygotowana przez nauczycielkę szkoły Edytę Karpiuk, która wraz z młodzieżą oraz Piotrem Szymańskim przybliżyła życiorys oraz poezję Jana Króla. Muzycznym prezentem dla mieszkańców Nielisza był recital Sztukmistrz śpiewa w wykonaniu lubelskiego barda Jana Kondraka, jednego z liderów piwnicy artystycznej Lubelska Federacja Bardów. Spotkania kulturalne imienia Jana Króla odbywają się pod patronatem wójta gminy Nielisz Adama Wala. Na dziś to wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.